Siema. Krótka wrzutka dzisiaj, jeżeli chodzi o ochronniki słuchu. Używam od lat Sordinów. Tak naprawdę wersja nakarkowa to jest coś, co ze mną jest od przeszło 10 lat. Jedyne, co w nich wymieniam, to baterie. Natomiast to, co warto z nimi zrobić od samego początku, to jest zadbać o samą kwestię styczną między słuchawką, ochronnikiem słuchu tak naprawdę, a naszą małżowiną uszną. Firma Sordin dostarcza do części słuchawek w zestawie, do części słuchawek jako element dodatkowy wkładki żelowe, taki pakiet higieniczny, który jest do wymiany. Tu od Jacka ze Specbrandsu dostaliśmy taki zestaw. To są po prostu wkładeczki żelowe, silikonowe. Jaka jest różnica? Przede wszystkim w stosunku do standardowych, do tych, które są w zestawie oryginalnym. Tu jest jakaś pianka, tu mamy żel, silikon, cokolwiek jest w środku. Ma dużo lepszy komfort pracy przy styku z naszą małżowiną uszną. Dużo przyjemniej to pracuje, nie ubija się też z czasem, tak jak pianka. To są wkładki w słuchawkach, które mają, nie wiem, 3, 4, 5 lat. Ciężko powiedzieć, nie pamiętam już teraz. I ta pianka już bardzo mocno, bardzo mocno się ubiła. Przez co one są mniej komfortowe, dociskają się tutaj w miejscu, gdzie mamy okulary. Nie jest to wygodne w pracy, więc warto to wymienić. Rozwiązanie jest banalne. Wystarczy złapać za samą wkładkę od środka, wyciągnąć. W środku mamy pianki, bum, jedną i drugą. To idzie w kibel. Wkładamy sobie nowe pianki. Na piankę wędruje wkładka silikonowa. Całość jest montowana zwyczajnie na wcisk. Bum. Z drugiej strony to samo. I słuchaweczki działają nam jak nowe. Dużo wygodniej z nimi na uszach. Polecam.